Witam Was serdecznie na moim kanale. Dzisiaj porozmawiamy sobie o syngoniach. O zroś-, zroś-, zroślicha, tak po polsku się nazywa. Polacy często potrafią sobie uprzykrzyć życie i nazywają proste rzeczy trudnymi słowami. Ale dlaczego chciałabym o tym, o tej roślinie trochę poopowiadać? Ponieważ uważam, że to jest trochę niedoceniana, prosta, bardzo prosta w uprawie roślina, którą możemy sobie w piękny sposób... Boże, tu mucha lata. Przepraszam Was za nią, <laughs> nie złapię jej już. Którą możemy sobie w piękny sposób zrobić tak zwaną małą dżunglę u siebie w domu. Co można o tej pięknej roślinie tak z takiego naukowego punktu widzenia powiedzieć? Otóż jest to roślina z rodziny obrazkowatych. Obrazkowate to świetnie Wam znane fikusy, monstery, anturia. No jest tego bardzo dużo. To są chyba najbardziej liczne, to jest najbardziej liczna chyba, jedna z najbardziej licznych roślin, jeżeli chodzi o rośliny, które uprawiamy w domu. I charakteryzują się tym, że są bardzo, bardzo żywotne i inwazyjne. Generalnie pochodzą z Ameryki Południowej, ale w bardzo szybki sposób zostały introdukowane do innych części świata, na przykład w Azji albo Ameryce Północnej. Dlatego można się cieszyć, że w Polsce nie są w stanie żyć na wolności, ponieważ zagrażałoby naszym rodzinnym, rodzimym gatunkom. Choć oczywiście wydają, wydają się takie piękne i można by było pomyśleć sobie, co on, ta roślina może zagrażać. Natomiast faktycznie jest bardzo inwazyjna i bardzo, bardzo szybko rośnie. I właśnie o tym dzisiaj Wam opowiem, jak, jak prosta jest ta roślina do uprawiania. Mamy gatunków mnóstwo, mnóstwo gatunków na rynku, takich bardziej prostych, bardziej kolekcjonerskich, takich, które kosztują po piętnaście złotych doniczka i takich, co kosztują trzycyfrową liczbę. Jest tego bardzo dużo i każdy sobie coś y, dla siebie wybierze. Syngonium uwielbia rozproszone światło. Nie znosi stać w takim południowym oknie, ale też nie lubi, jak światła jest mało. Ja, ja swoje syngonia najczęściej niestety uprawiam pod lampą. Mam tu jakiś suchy listek się znalazł. Uprawiam je pod lampą. To jest taka zwykła lampa, nic szczególnego, nic do uprawy roślin, po prostu zwykłe światło o chyba cztery tysiące kelwinów. Świetnie sobie radzą. Nie mam niestety, no i drugie, drugie inne syngonia jeszcze rosną tutaj, ale to zaraz opowiem. Nie mam niestety tak dużo okien, żeby mogły sobie stać przy oknie. Ja mam okna głównie wschodnie i myślę, że tam by się czuły świetnie, ale też nie, nie zupełnie latem, jednak latem musiałabym je trochę odsunąć. Lubią słońce, ale nie lubią takiego bezpośredniego, mocnego nasłonecznienia. Natomiast na pewno nie lubią rosnąć w cieniu, więc jeżeli macie syngonia, szczególnie o tych kolorowych liściach, jakichś wariegacjach, to o tym pamiętajcie, bo to po prostu zostanie stracone. Zresztą potem Wam pokażę, jak to właśnie działa u nich, jak u nich działa słabe naświetlenie. Jak widzicie, ja trzymam akurat to syngonium w plastikowej doniczce, inne mam w doniczce wypiekanej, takiej ceramicznej. Natomiast wszystkie syngonia, które mam, poza jednym, trzymam w tak zwanym, jakby to powiedzieć, takim bigosie. No akurat robię go sama, to są takie składowe różnych <laughs> części, które mam akurat w domu, ale na pewno jest to perlit, na pewno jest to keramzyt, ziemia, najlepiej torf, albo jakaś dobra ziemia uniwersalna. Często wsypuję jeszcze podłoże do storczyków, wszystko razem mieszam. Chodzi o to, żeby ta ziemia była bardzo lekka i przepuszczalna, żeby kiedy się ją złapie, nie można było jej skleić w kulkę, to znaczy, że ona wtedy faktycznie jest taka, wiecie, lekka. Jeżeli kupicie taką zwykłą ziemię uniwersalną i wsadzicie tego kwiata, albo nie daj Boże, zostawicie go w tym podłożu takim produkcyjnym, w którym się kupuje te, te rośliny, no to powiem Wam szczerze, trudno będzie Wam utrzymać te rośliny przy życiu, ponieważ kolejna, dochodzimy do kolejnego punktu, jeżeli chodzi o te rośliny, to jest podlewanie. To jest prosta roślina, tak jak ja Wam powiedziałam, ale muszą być spełnione dwa warunki. Pierwsze to ona nie znosi być zalewana, ona nie znosi stać w wodzie. To jak jeżeli zostawicie roślinę w podłożu produkcyjnym i jej nie przesadzicie do takiego lekkiego podłoża, albo jeżeli wsadzicie ją nawet do takiej ziemi dobrej, ale uniwersalnej, bez żadnego takiego, wiecie, e, rozpulchniacza, czyli w postaci, nie wiem, właśnie keramzytu, wermikulitu, perlitu, i będziecie mocno podlewać, jeszcze będzie w plastikowej e, e, osłonce, powiem Wam, długo Wam nie pożyje. Zgniją jej korzenie, zaraz liście się zrobią żółte, po prostu będzie po roślinie. Natomiast druga ważna rzecz, jaką musicie też e, pamiętać, to jest to, że ta roślina też nie lubi być przesuszona. Ona musi mieć zawsze takie, no może bym powiedziała, nie wilgotne, nie tak jak przy marantach, ale taka delikatnie taki, wiecie, Jak już macie, nie wiem, na dziesięciostopniowej skali dziesięć to jest wysuszone, to ona musi być zawsze tak około siedmiu, sześciu, siedmiu. I to będzie wtedy najbardziej szczęśliwa, ponieważ nie ukrywam, że też jest wrażliwa na takie mocne przesuszenia, też się zasusza, ja czasami zapominam, szczególnie, yy, szczególnie jeżeli chodzi o te rośliny wsadzone w te doniczki yy, ceramiczne, one dużo szybciej jakby wysuszają, wyciągają wodę z ziemi, yy, więc ta roślina szybciej przesycha, to wtedy faktycznie widzę, jak się zasuszają liście. Dlatego jeżeli macie ciężką rękę do podlewania, to wsadźcie ją w ceramikę. Ale to taką ceramikę, która nie jest od środka nie emaliowana, tylko wiecie, o co mi chodzi, nie jest na wysoki połysk. To musi być taka zwykła ceramika, która jest przepuszczalna, to wtedy idealnie ta roślina będzie w nim rosła, w niej rosła. Natomiast jeżeli uprawiacie albo chcecie uprawiać w hydroponice, też się nadaje do tego, da się. To już jest wybór do Was należy. To ja, ja, go, ja je uprawiam głównie w ziemi i tak jak powiedziałam, stosując się do tych y, zaleceń, o których mówiłam wcześniej, nie ma żadnego problemu z tymi roślinami. Ja, ponieważ mam akwarium w domu i przynajmniej raz w tygodniu wymieniam wodę w akwarium, tej wody nie wylewam i zużywam ją do podlewania kwiatów, więc ona sama z siebie, o, znowu lata, sama z siebie ma dosyć dużo azotu, więc ja podlewam kwiaty nawozami przez cały okres od marca do października, listopada, właśnie tak co drugie podlewanie. Natomiast od października już podlewam tylko samą wodą z akwarium. Myślę, że to i tak jest dużo. Wystarczy, nie mają, co prawda u mnie jest sztuczne nasłonecznienie, czyli ja doświetlam rośliny i więc nie muszę robić takiej przerwy. Natomiast, no to tak wiecie, to wtedy jest to czysta woda, co któreś trzecie, czwarte podlewanie, naprawdę dam, dodam troszeczkę nawozu i, i to wystarczy. Te rośliny nie są wymagające aż tak. Choć jeżeli puścicie je po podpórce, to naprawdę bardzo, bardzo szybko będą rosły i wtedy będą wymagały lepszego nawożenia. Rozmnażanie tych roślin jest wyjątkowo proste, ponieważ najpopularniejszym sposobem rozmnażania syngoniów są, już Wam pokazuję, biorę przykładowe syngonium, które czeka właśnie na pocięcie i e, przesadzenie. Jest po prostu obcięcie tej części. Tutaj jak widzicie mamy już korzenie powietrzne, nie wiem czy to będzie widać, mam nadzieję, że widać. Korzenie powietrzne, które tak naprawdę po wsadzeniu w jakieś podłoże typu e, seramis, woda, nie wiem w czym ukorzeniacie, mech, torfowiec. Wszystko jedno, jakiekolwiek podłoże, jeżeli sadzicie, które macie ulubione do ukorzeniania, ta roślina się bardzo, bardzo szybko ukorzeni. Po prostu jest do tego stworzona i nie przynosi to żadnych problemów, nie ma jakichś specjalnych wymagań, naprawdę bardzo szybko się ją rozmnaża. Toksyczność. No niestety te rośliny są toksyczne dla zwierząt, więc jeżeli macie koty albo psy, które kochają podgryzać kwiaty, darujcie sobie, bo to nie będzie dobrym rozwiązaniem. No niestety te rośliny są trujące dla zwierząt, więc wybór zostawiam Wam. Moje psy na szczęście nie są, nie smakują, nie są e, smakoszami kwiatów, więc mnie to nie dotyczy, ale jeżeli koty macie takie, które kochają chodzić po kwiatkach i je podgryzać, to, to musicie na to uważać. No i teraz bardzo, bardzo szybko przelecę, w cudzysłowie, <laughs> przelecę z Wami wszystkie moje gatunki syngoniów, które posiadam w domu. A na końcu podzielę się z Wami fajną, e, fajną ciekawostką, jeżeli chodzi o te rośliny. Jak widzicie, cały czas trzymam w ręku bardzo fajną, taką małą doniczkę. Tutaj sobie wsadziłam tydzień temu, bo tydzień, ty, tydzień temu je, je kupiłam. Razem, może to był błąd, bo widzę, że ta sadzonka jest dużo taka słabsza, mniejsza, więc może się okazać, że ta ją zaraz tak wiecie, zgasi, więc będę chyba musiała jej rozsadzić. Z tego co pamiętam, bo niestety one nie były opisane w doniczkach, albo tak mi się wydaje, że są to Pink Illusion, Berry Illusion, najprawdopodobniej jest to Berry Illusion, ale wiecie, to takie jest moje zgadywanie. Zobaczcie, jaką ta roślina ma, jakie ta roślina ma przepiękne unerwienie różowe. Tutaj widzicie, jest przepiękna, taka jasno-zielona, bardzo ładna, z różowym unerwieniem. Tutaj mamy różową wersję, zobaczcie. I zobaczcie, że to się dosyć mocno one różnią kształtem liści. Te liście są bardziej okrągłe, te natomiast liście są bardziej um, takie strzałkowate. Na wierzchu jest różowa, pod spodem jest zielona i to jest według mnie Pink Illusion, ale też nie mam stuprocentowej pewności. Nieważne, jest to coś pięknego i naprawdę cieszę się, że je mam. Kolejną odmianą, jaką mam już długo u siebie, i ona jest w takim pokroju, zobaczcie, bardziej kulistym. A, bo jedna ważna rzecz, czego nie powiedziałam na, e, wcześniej. Syngonia możemy podzielić na dwa, dwie rodziny. Takie, które są uprawiane bardziej, które mają taką tendencję do tworzenia takich kul. One też się rozrastają jakby w górę i też mogłyby się piąć, ale mają taką wolniejszą chęć do tego, żeby się piąć po jakiejś podporze.
I są takie, które się pną od razu. To te pnące z takimi bardziej zaostrzonymi liśćmi to są Syngonia podophyllum i o tym zaraz opowiem, bo to jest bardzo ciekawe. Natomiast ta wersja to jest Neon Robusta. Zobaczcie, co za piękna roślina. Wszystkie młode liście mają piękny różowy odcień, natomiast potem z czasem zmieniają się w taką zieloną, też piękną, e, limonkową, nie wiem jak to powiedzieć, taką zieleń limonkową, z delikatnymi różowymi, różowymi nakrapieniami na liściach. Bardzo, bardzo piękna roślina. Jak widzicie, tutaj wyraźnie oddziela się już część. Mogłabym to odciąć albo podstawić tutaj doniczkę. Zobaczcie, nie wiem, czy to widać. To są korzenie powietrzne. Tutaj jakbym podstawiła kolejną donicę, to przepięknie mi się ta roślina w to wrośnie. Natomiast mi na tym nie zależy. Ja chcę ją mieć w takim właśnie okrągłym pokroju. Nie zależy mi na tym, żeby się pięła. Po prostu chcę ją mieć w takim... Tak, tak, taką właśnie chcę. <laughs> Taką kocham, taką chcę. Kolejny, kolejna odmiana. Nie wiem, co to jest. Też kupiona no name. Może to jest Arrow. Syngonium Arrow. Nie wiem. Zobaczcie, jak tutaj jest zbita tutaj cała, cały ten pokrój rośliny jest bardzo, bardzo, bardzo mocno zbity. Właściwie to jest bardzo dużo sadzonek. Mogłabym to podzielić, rozdzielić, ale po co? Z wiekiem ona się mocno wydłużyła do góry, wyniosła. Ja mam światło do góry, więc ona jest po prostu, idzie w stronę światła, ale też zobaczcie, jaki to jest piękny odcień zieleni. Te listki nie są za duże, są dosyć drobne, ale też bardzo, bardzo urokliwe. Akurat tą odmianę, tę odmianę trzymam w takiej doniczce um, ceramicznej. Kolejna piękna odmiana to jest też mój niedawny nabytek. To jest Syngonium Confetti Milk. Zobaczcie, co za piękny, piękna roślina, z takimi dosyć jasnymi, prawie przechodzącymi do takiego bardzo, bardzo jasnego, jasnej seledynowego koloru, z różowymi nakrapieniami. Co prawda akurat ten mój egzemplarz nie ma tych nakrapień, nakrapień za dużo. Ojej, tutaj nie wiem, czy widać, ale i tak jest przepiękna i to też jest roślina, która lubi taki bardziej rozkrzewiony układ, więc ja też ją tak będę prowadzić. Jak będzie się chciała puszczać w bok, to po prostu to będę przy-, przycinać, bo mi nie zależy na, na długich, nie będę jej prowadziła po żadnych podporkach. Zobaczcie, tutaj nawet widać, jak ona by chciała podporę, bo to jest kolejny jakby odnoga, która ma korzeń powietrzny. Gdybym jej tutaj dała podporę, to na pewno by poszła do góry, ale mi na tym nie zależy. Mi zależy na tym, żeby ona była taka piękna i um, okrągła, przepiękna, przepiękna roślina.
I chyba to wszystko. Pokażę Wam teraz to wszystko, jeżeli chodzi o takie doniczki oddzielne, ponieważ na tej ścianie mam jeszcze kilka syngoniów i tutaj chciałabym Wam je pokazać. Pierwsze syngonium na mojej ścianie to jest syngonium Red Arrow. Zobaczcie, co to jest za piękna roślina. Ona ma bardzo, bardzo ciemne liście. To nie są liście takie atłasowe, znaczy to są takie atłasowe liście, to nie są liście tak jak tutaj Mikansa z takim włoskiem, z kutnerem. Nie, to są po prostu zwykłe liście, ale one mają tak piękny połysk, jakby były czymś posmarowane. Zobaczcie, przepiękna roślina. Akurat ja ją tutaj puściłam po podporze. Dosyć wolno rośnie, nie jest jakaś taka bardzo chętna do wzrostu, ale rośnie, więc się cieszę. Mam ją dosyć długo, kiedy była w takim pokroju zwisającym, to w ogóle jakoś tak nie była zadowolona. Tutaj mam kolejną, to jest przepiękna Pink Spot. Pink Spot, z tego co pamiętam. Przepiękny, zobaczcie, odcień różu. Naprawdę ta roślina, zobaczcie, podziękowała mi za to, że, że ją przypięłam do, do pod, podpory. Początkowe liście miała takie. Zobaczcie na te ostatnie liście. Popatrzcie. I teraz właśnie dochodzę do momentu, o którym chciałam Wam powiedzieć. Jeżeli macie syngonia i bardzo lubicie duże liście, to syngonium, szczególnie te podofylum, ma taką tendencję do tego, że bardzo różnią się liście jakby z wiekiem, czyli takie, popatrzcie, to są liście młodociane. Tak wyglądają liście młodociane. Kiedy tylko roślina dostanie podporę, one się pomału zmieniają. Zobaczcie, tutaj już ten kształt jest bardziej taki trójkątny. Tutaj już, zobaczcie na to. Roślina jakby oddzieliła, jakby podzieliła ten liść na trzy części. Tu widać wyraźnie, one są już trzy oddzielne liście. Tutaj, zobaczcie, ten liść już jest, no to jest po prostu właśnie, to jest to, co daje palik dla tych roślin. To jest niesamowite, od razu ten kształt liścia się zmienia. Tutaj mam, e, gdzie ty jesteś? Zobaczcie, może to będzie widać. Tutaj mam jakieś proste syngonium, które mm, wzięłam z pracy jakąś szczepkę i chciałam na nim po prostu wypróbować, czy w ogóle e, będę umiała uprawiać coś w e, hydroponice. I to jest moja pierwsza hydroponiczna roślina. I zobaczcie, tutaj oczywiście wszystko mi się miesza, ale tak, pierwsze liście tej rośliny, no były takie trójkąciki, widzicie? Takie sobie rosły. Potem, kiedy ona dostała tutaj tą podporę, Kolejne rośliny, kolejne liście były coraz bardziej takie piękne. Zobaczcie na to, co tutaj się stało. Ta roślina, kiedy to nie, to nie, to nie jest ta roślina. O, ta roślina, zobaczcie, jakie wytworzyła przepiękne liście. I tam, a do, docelowo ona będzie miała pięć liści, rozumiecie? To będzie pięć sztuk, ona wytworzy jeszcze tutaj podwójne liście, to będzie pięciopalczasta roślina. Zobaczcie, jak ona pięknie się... Tutaj muszę ją przyczepić takim... Dobra, weszłam na, <laughs> na, weszłam na y, drabinkę, żeby wam pokazać, jak ta roślina po prostu przepięknie tu rośnie. Pomożemy jej trochę się rozwinąć. Ona rośnie po prostu tak, jak chwast. Naprawdę jestem pod wrażeniem i z tego będą jeszcze kolejne dwa listki, więc wow. Natomiast tutaj macie przykład rośliny, która ma za ciemno u mnie. Jest to hmm, Malted Mojito. Przepiękna roślina z piękną wariegacją. Zobaczcie, jaką ona miała wariegację, jak do mnie przyszła. Ale niestety z czasem, kiedy ją tu przyniosłam, ona straciła tą wariegację. Ona jest dużo, dużo słabsza, dużo, no mniej ma tych nakrapień, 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 dobrze mówię? Tych plam, one są mniej kontrastowe niż tu, ale zobaczcie za to, jakie ona wytwarza liście. To jest liść, który jest wielkości mojej dłoni. Zobaczcie, coś pięknego, a miała listki, o, które były no jak, nie wiem, dwa moje palce. No więc podpora dla tych roślin to jest życie. O, zobaczcie, ten, ten liść już jest piękny. Naprawdę przepiękna roślina. Ciekawa jestem, czy ona też dostanie takiego podziału jak te. No bardzo mnie to ciekawi. No, fascynują mnie te rośliny. Muszę Wam powiedzieć, wcześniej nigdy się tak nie interesowałam, jak teraz. <laughs> Właśnie tym taką, takim zróżnicowaniem tego dorosłego, prawie, no bo to jest taki młodociany, bo to jeszcze nie jest dorosły liść, bo dorosły liść dopiero będzie, jak będzie miał pięć, tak jak dłoń, elementów, a tego takiego dziecięcego, malutkiego. No więc, tak jak Wam powiedziałam, brak słońca, akurat ta wersja nie zatraci tej y, swojej wariegacji, natomiast po prostu kolory stają się bardziej wyrównane, bardziej zielone.
I ostatnia roślina z tej rodziny, jaką mam u siebie, którą Wam już pokazywałam, jest to, jest to Syngonium podophyllum albo variegata. Zobaczcie, to jest taka przepiękna roślina z wariegacją, białą wariegacją. Mój egzemplarz nie jest jakiś wyjątkowy, nie ma najpiękniejszych genów, chociaż tutaj na tym listku już widać, że, że ta wariegacja jest. Natomiast wyraźnie widać, że od tego momentu ten cały tutaj Ten cały kawałek jest już bez wariegacji, no i niestety nie, nie mogę zrobić inaczej, tylko muszę obciąć ją tutaj w tym miejscu, żeby zachować przynajmniej w tej części tą wariegację, ponieważ tutaj już tej wariegacji nie będzie, ona będzie szła cały czas w regres i po prostu zniknie. Jak widzicie, ona też szła po, tutaj po, tym, po tych podporach i ma bardzo fajne, mocne korzenie. Te rośliny kochają podpory, kochają, szczególnie te z tej rodziny podophyllum, z tymi strzałkowatymi liśćmi, bardziej potrzebują podpór niż te z tymi okrągłymi, sercowatymi, bo te wyraźnie lubią się roz, tak rozrastać wszerz, natomiast te wyraźnie pną do góry. Jeśli tą podepnę pod, pod palik, pozwolę się jej piąć, to też z takiego młodocianego liścia zrobi się pięciopalczasty liść. Jest to fascynujące i bardzo, bardzo Wam polecam. Sorry za tą naklejkę, ale to jest jakaś <laughs> zastępcza <laughs> doniczka dla tego kwiatka, którego będę przesadzała. Być może zrobię film, jak to przesadzam, żebyście zobaczyli dokładnie, jak w którym miejscu należy to uciąć, żeby się wariegacja utrzymała, ponieważ w tych syngoniach albo wariegatach często ta wariegacja ucieka. Zresztą powiem Wam jeszcze, dwa lata temu te kwiaty były niesamowicie drogie. Taki mały kwiatek, wartość tego kwiata dochodziła do tysiąca dwustu, tysiąca, dwóch tysięcy złotych za sadzonkę, natomiast w tej chwili przez to, że są uprawiane w tych um, holenderskich prawach, e, klonują, są klonowane, no to one są już bardzo tanie. Ale też jakość ich jest dużo, dużo gorsza, takie mam wrażenie. No cóż, też piękna roślina, czeka na przesadzenie i też będzie potrzebowała więcej światła, ponieważ no tutaj ja doświetlam, ale te lampki, które mam, nie są zbyt mocne i niestety, tak jak widzieliście na tym Malted Mojito, jest niestety no, za mało, bo to widać po liściach, że jest za mało, za bardzo one idą w kolor zielony, za mało jest zróżnicowania. Mam nadzieję, że ten film Wam się podoba, że w jakikolwiek sposób pomogłam Wam w wyborze roślin. Są to naprawdę bardzo fajne rośliny. Jeżeli planujecie zrobić sobie jakąś zieloną ścianę, to uważam, że te rośliny są do tego idealne. Pięknie się będą pięły pomiędzy innymi roślinami, a ponieważ mają bardzo dużą wolę <laughs> do wzrostu, to pokryjecie sobie tymi, tymi roślinkami całą ścianę w bardzo, bardzo szybkim czasie. No i co? I to wszystko. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Zapraszam do subskrypcji. Jeżeli lubicie branżę beauty, to zapraszam Was na mój drugi kanał. Wszystko będzie na dole. No i do zobaczenia. Dzięki wielkie. Buziaki, pa.